Kandydat Nawrocki od Pucia i od Palio i od wielu innych sytuacji no, okazał się dużo słabszy, niż ktokolwiek by myślał. Kandydat Mentzen dzisiaj jest piany szczęściem ze względu na swój sukces sondażowy, ale w Konfederacji tak to jest, że oni zawsze mają dobrze za wcześnie. A później ludzie się jednak, jak przychodzi do wyborów, nie na TikToku kogo mu lajka dać, tylko kto ma państwem zarządzać, to popatrzy sobie na takiego Mentzena, co sprinty uprawia do busa oraz robi katarynkę w każdym mieście i zapyta, to ma być zwierzchnik polskich żołnierzy?
Dziś zajmiemy się tematem, który wzbudza ogromne emocje w polskiej polityce. Szymon Hołownia, lider Polski 2050, od początku swojej kariery medialnej nie unika kontrowersji. Tym razem przyjrzymy się wszystkim upokorzeniom, które spotkały go na przestrzeni ostatnich lat, zarówno w debatach publicznych, jak i w codziennej polityce. Hołownia, który zyskał popularność jako kandydat na prezydenta, nieraz udowodnił, że jego wypowiedzi nie zawsze trafiają w punkt, a niektóre jego działania budzą wątpliwości. Od nietrafionych deklaracji po trudne starcia z przeciwnikami politycznymi, czy lider Polski 2050 naprawdę wie, co mówi? A może jego słowa i decyzje są tylko efektem chwilowych emocji, które potem stają się źródłem wstydu i publicznych porażek? Jak jesteście ciekawi, co dla was przygotowałam tym razem, to zostańcie ze mną. Nie zapomnijcie o tym, żeby zostawić suba i łapkę w górę, bo inaczej Hołownia się przy was popłacze. Jak wydawało się, że marszałek Hołownia jest taki inteligentny i wszystko wie, to jednak czasami mija się to z prawdą i wszechwiedzący lider Polski 2050 czasami nie ma nic do powiedzenia w pewnych kwestiach. Posłuchajcie tego sami.
Pytanie dotyczące uchodźców ekonomicznych. No niestety nasze miasto też ma być poczęstowane tymi uchodźcami, a jest to jedno z najbezpieczniejszych miast w Polsce.
A w jakim mechanizmie ma być?
I no, ma być tutaj centrum przesiedleńcze. Ale tak jest przynajmniej zaplanowane. I dlatego mówię, nie uchodźcom ekonomicznym. Jeżeli Zachód ich stworzył, niech Zachód ich przyjmie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy wiesz coś więcej na temat tego, jak to miałoby wyglądać? Bo mówiąc szczerze, pierwszy raz o tym słyszę.
To jest projekt. Natomiast ja przyznam szczerze, że szczegółów dotyczących tego konkretnego projektu nie znam.
Nawet kolega Szymka nie wiedział, co ma powiedzieć z powodu braku wiedzy. Pewnie nie miałabym takich problemów w sytuacji, w której sam Szymon Hołownia nie chwaliłby się tak obszernie tym, jaki to on nie jest inteligentny. I też warto zwrócić uwagę na jego pewność siebie i to, że zdaje się, że niezbyt dopuszcza do siebie, że realnie mógłby popełnić jakiś błąd, czy po prostu czegoś nie wiedzieć. Dlatego w taki sposób został sam przez swojego sympatyka zaorany pytaniem, na które nie potrafił wypowiedzieć się nawet jednym zdaniem. Tak to właśnie jest, jak się chce sprawić wrażenie wszystko wiedzącego, a jednak lekko różni się to od rzeczywistości. Kolejna kwestia, o której uwielbia mówić nasz marszałek, to jego przeciwnicy w wyścigu o urząd prezydenta. Szczególnie najbardziej z nich wszystkich upodobał sobie kandydata z Konfederacji, czyli Sławomira Mentzena. Sami się przekonajcie i zobaczcie to.
Żartobliwie Wykolegowania tych dwóch panów, którzy są tuż, tuż przed panem.
Oni się sami wykolegują. Wie pan, ja nie będę musiał, dziękuję, ja nie będę musiał pomagać. Możecie, ja was zaraz odpowiem na to pytanie, oni się sami wykolegują. Kandydat Nawrocki od Pucia i od Palio i od wielu innych sytuacji, no okazał się dużo słabszy niż ktokolwiek by myślał. Kandydat Mentzen dzisiaj jest piany szczęściem ze względu na swój sukces sondażowy, ale w Konfederacji tak to jest, że oni zawsze mają dobrze za wcześnie. A później ludzie się jednak, jak przychodzi do wyborów, nie na TikToku kogo mu lajka dać, tylko kto ma państwem zarządzać, to popatrzy sobie na takiego Mentzena, co sprinty uprawia do busa oraz robi katarynkę w każdym mieście i zapyta, to ma być zwierzchnik polskich żołnierzy? To ma być ktoś, kto odpowiada dzisiaj za bezpieczeństwo, kto posyła ludzi albo nie posyła do prawdziwych, poważnych zadań? To ma być człowiek, który ma dzisiaj reprezentować nas z innymi głowami państw? Gość, który opowiada, że będzie wetował wszystko, pchałki i szprychy, bo ma być tak, jak on chce. Ja tylko czekam na okoliczność rozmowy z nim. On teraz ucieka, goni i będzie tchórzył też przede mną. Ja tylko czekam. Ja tylko czekam, żeby z nim porozmawiać i przyjdzie czas w debatach. On się będzie panicznie bał debat. I już to widać, jak ucieka od konfrontacji. A
Bardzo dziwi mnie to, jak Szymon Hołownia tak bardzo stara się zdeprymować Konfederację w zasadzie w każdej możliwej kwestii. Jak u warszawskiego bonżura Trzaskowskiego nie można było znaleźć wypowiedzi, gdzie by choć raz nie powiedział coś o prawie i sprawiedliwości, to u marszałka Sejmu zdaje się, że ciężko jest znaleźć jakąś wypowiedź, w której choć raz nie użyłby słów Sławomir Mentzen lub Konfederacja. Może lider Polski 2050 zazdrosny jest o to, że kandydat Konfederacji pnie się w sondażach w górę i widać u niego znaczny wzrost w poparciu, z kolei u naszego marszałka coś słabo w tym temacie i ludzie raczej zaczynają od niego odchodzić niż przychodzić. Z tego co widać, pomimo bardzo słabego miejsca w sondażach, Szymon Hołownia nie boi się przewidywać tego, jak skończą jego kontrkandydaci. No ja bym na jego miejscu to chyba raczej martwiła się o samego siebie, a nie o Sławka, bo jemu to raczej dobrze idzie. Może lepiej niech Hołownia zacznie się zajmować jakąś porządną kampanią, to może zaczną go nazywać poważnym kandydatem, bo jak na razie nawet na to nie aspiruje, pomimo swoich wielu deklaracji. Może teraz znowu pokażę wam przykład, że jak nasz Szymek nie umie odpowiedzieć na pytanie, to mówi wszystko, tylko nie to, o co został zapytany. Posłuchajcie tego.
Cześć, a ja panu bardzo serdecznie dziękuję za tę rozmowę.
Czy poszedłby pan do wojska? Czy poszedłby pan do wojska? Panie Szymonie, czy odpowie pan na pytanie?
Nie.
Spotkaliśmy się jakiś czas
Dzień dobry.
temu w Tychach.
Tylko pada, to szybko, dobra?
Pan mówił o wgniataniu Putina w ziemię. Chciałem zapytać, no znowu tak, bo chciałem pana zapytać, czy jeżeli na przykład jakiś polski żołnierz będzie miał być wysłany do konfliktu zbrojnego jakiegoś, czy możemy się umówić na umowę społeczną, w której pan zrzeknie się mandatu posła i pójdzie pan do wojska?
Ojej, znowu. Przede wszystkim nie ma żadnych planów wysyłania żadnego polskiego żołnierza.
Ale gdyby były.
Nie, nie, a gdyby coś było, to...
Pan mówi o wgniataniu Putina w ziemię.
Ja rozumiem, że pan się tak bardzo troszczy o dobrostan Putina, że zadaje mi pan to pytanie po raz kolejny, a ja mam dla pana prostą odpowiedź.
Nie, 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 absolutnie. Manipuluje pan moim pytaniem. Nie, nie, ja dobrze pamiętam po prostu.
Nikt nie zamierza wysyłać polskich żołnierzy do żadnej operacji zewnętrznej i to jest manipulacja, twierdzenie, że tak się stanie. Natomiast strachowi przed Putinem, trzęsieniu portkami przed Putinem mówimy bardzo wyraźnie i stanowczo nie, dlatego że Putin stanowi dzisiaj realne zagrożenie dla bezpieczeństwa całej Europy, w tym Rzeczpospolitej Polskiej. Ci, którzy w Polsce tchórzyli przed Putinem, przed konfrontacją z Putinem, zawsze doprowadzali do rozbiorów, do innego rodzaju tragedii i nieszczęść.
Pan nie tchórzy? Ale pan nie tchórzy, tak? Czy poszedłby pan do wojska?
A ja panu bardzo serdecznie dziękuję za tę rozmowę.
Czy poszedłby pan do wojska? Nie poszedłby pan.
Na jego miejscu też bym nie odpowiadała na takie pytanie, gdybym wiedziała, że w momencie wybuchu konfliktu zbrojnego i ogłoszenia w wyniku jego mobilizacji do służby wojskowej byłabym zwolniona z tego obowiązku z racji zawodu, jaki wykonuję. Jak sami słyszeliście, sam marszałek też się do tego za bardzo nie garnie, żeby samemu podjąć decyzję o tym, że w razie potrzeby mógłby wziąć udział w mobilizacji do wojska. To tylko potwierdza fakt, że wszyscy, którzy są na wysokich pozycjach politycznych, nie zostawiliby swoich wygodnych i ciepłych gabinetów po to, żeby bronić swojej ojczyzny, bo przecież lepiej jest wydawać rozkazy i pokazywać, jak to się bardzo troszczysz o swój kraj, ale nie brać czynnego udziału w jego obronie. Lepiej chować się za podniosłymi ideałami i wysoką pozycją, niż zrobić coś, do czego zmuszani są inni obywatele. Ja nie zmuszam marszałka do tego, aby od razu szedł do wojska i walczył, ale ludzkim wydaje się to, żeby miał on jakąś refleksję na swój temat, w której widziałby opcję takiego rozwiązania, ale lepiej jest chyba po prostu uciec od pytania. Ale to nie tylko taka przywara naszego marszałka, bo poseł Konfederacji Sławomir Mentzen też się nigdzie nie wybiera.
Całe życie byłem absolutnie przekonany, że jak tylko pojawi się taki problem, to momentalnie pierwszego dnia zaciągam się tam, gdzie trzeba się zaciągnąć, do jakiegoś punktu werbunkowego i będę mógł pomóc. W tym momencie zdaje się, że jest to niemożliwe, bo jestem posłem i posłowie w trakcie wojny nie mogą służyć w armii, więc w tym momencie prawdopodobnie bym nie mógł.
Mógłby się zrzec mandatu.
Pytanie też, jakie kto ma wtedy obowiązki, bo to nie jest tak, że jak rusza wojna, to nagle państwo przestaje funkcjonować. Więc czy bym się zrzekł mandatu, czy nie, to nie wiem, bo ważne jest też to, żeby w trakcie wojny klasa polityczna też zachowała rozum i jakikolwiek rozsądek i dalej sterowała państwem. Nie wiem, jakiej byłbym wtedy sytuacji, nie potrafię na to pytanie abstrakcyjnie powiedzieć, ale do momentu zostania posłem miałem głębokie postanowienie, że gdyby coś się wydarzyło, to pomogę bronić kraju. Też inna sprawa, że już dobiegam do 40, więc jestem w tym niestety trochę mniej sprawny niż 20 lat temu, ale póki będę mógł, to będę pomagał.
Kolejna wypowiedź marszałka Szymona Hołowni będzie dotyczyła jego uwag na temat Trybunału Konstytucyjnego. Może nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie tłumacz języka migowego, który już sam chyba nie był w stanie tego dalej słuchać. Zobaczcie ten filmik.
Jeżeli dzisiaj ja jestem tym, który, nie daj Boże, miałoby się coś stać panu prezydentowi, ma przejąć zwierzchnictwo sił zbrojnych, to wyobraźcie sobie teraz, czy pan Święczkowski zbierze ten trybunał, czy najpierw będzie robił fochy, że nie dostają pensji, a może nie mają na ogrzewanie, a może ja robię zamach stanu. W związku z powyższym i tak mi nie można przecież tego przekazać. Putin będzie czekał, aż to sobie ogarniemy?
Dzisiaj trzeba uzdrowić Trybunał Konstytucyjny.
Tłumacz chyba sam nie wierzył, że Szymek mógłby przejąć kompetencje zwierzchnika polskich sił zbrojnych. Z jednej strony fakt, gdyby stało się coś prezydentowi na mocy artykułu 131 Konstytucji RP, który brzmi tak: jeżeli prezydent Rzeczypospolitej nie może przejściowo sprawować urzędu, zawiadamia o tym marszałka Sejmu, który tymczasowo przejmuje obowiązki prezydenta Rzeczypospolitej, to marszałek przejmuje wyżej przedstawione kompetencje. Ale jak sami widzieliście, osoby zatrudnione przez Szymona Hołownię same nie wierzą w jego kompetencje i chyba średnio widzą go w takiej roli. Myślę, że pan tłumacz miał potem niezłą rozmowę z naszym marszałkiem i usłyszał od niego parę miłych słów. Na sam koniec przedstawię wam, na jakie wspaniałe pomysły wpada Szymek. Posłuchajcie tej wypowiedzi.
Jeżeli NATO nam zaczyna trzeszczeć, to budujmy, nie mówię zamieńmy NATO, tylko budujmy drugie NATO wewnątrz Europy. Nasze europejskie NATO, spinajmy systemy, ćwiczmy, twórzmy nowe brygady. Przecież co nam to szkodzi?
Skoro jedno NATO nie działa, to zróbmy sobie drugie, takie nasze europejskie. Ja rozumiem, że Szymon Hołownia chce sprawić wrażenie takiego europejskiego i prozachodniego, ale tutaj to chyba już lekko przesadził. Jestem ciekawa, jak według marszałka Sejmu miałoby wyglądać jego europejskie drugie NATO? Bardzo mnie zastanawia jego wizja w tym temacie, bo rozumiem, jak mu się już jedno nie podoba, to trzeba robić drugie, tak dla równowagi. Może drugie NATO Szymka będzie fajniejsze, kto wie. Może jego kolega Tygrysek mu w tym pomoże i da jakieś rady z racji tego, że jest już tym ministrem obrony narodowej i coś tam trochę wie. Czekać tylko, na jakie inne pomysły wpadnie lider Polski 2050. Ciekawe, który z nich będzie chciał implementować w realnym życiu. Aż strach się bać. Może interpretacja drugiego NATO Hołowni jest już bardzo popularna tarcza Wschód, która w zasadzie oddaje suwerenność Polski na wschodniej granicy, czyli drugim NATO jest fakt, że Unia Europejska będzie mogła robić sobie na naszej granicy, co chce, a my będziemy musieli się zgadzać, bo oddaliśmy jej te kompetencje. Bardzo ciekawy pomysł. Podsumowując, jak widzimy, Szymon Hołownia niejednokrotnie wypowiadał się w sposób, który budził kontrowersje i spotkał się z krytyką. Często mówi coś, co nie ma kompletnie sensu. To niestety nie tylko wpływa na jego wiarygodność, ale również pokazuje, jak łatwo można się pogubić w próbach balansowania między różnymi środowiskami politycznymi. Jako lider powinien być przykładem spójności i jasności w swoich poglądach, a nie osobą, która nie potrafi konsekwentnie wyrażać swojego zdania. A co wy uważacie o Szymonie Hołowni? Czy według was to dobry polityk? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie o tym, żeby dać suba i łapkę w górę, bo jak wam pisałam wcześniej, inaczej Szymek wam zacznie płakać. Siema!